Witam, drodzy Państwo. Mamy wykot. Jednak okociła się samiczka 2 dni po terminie. Sprawdzimy sobie. Jak mówiłem, mamy wykot. Najpierw Wam pokażę samiczkę, która się będzie kocić 3 maja. Pomyliło mi się i ostatnio powiedziałem, że pierwszego. Dziś jest pierwszy, ona się trzeciego będzie kocić. Ta biała. Więc ona ma na trzeciego. I teraz tu Wam pokażę tą, co się okociła wczoraj. Maluchy są tutaj. Samiczka tam. Puch po całej klatce, tu jest delikatnie natargane. Wrzucę jej trochę trawki, żeby się nie płoszyła, bo źle mi ją będzie wyciągnąć. Już Wam pokażę młode. 1, 2 karmione były. 3, 4 z białym brzuszkiem. 5, 6, 7 i 8. 8 maluchów. Wkładam je do gniazda, żeby się samica nie denerwowała. Ładnie podkarmione. Zrobię zdjęcie. Więc 8 maluchów ma. Przykryjemy je. I tak to by wyglądało. Samiczka się okociła wczoraj gdzieś tak około godziny 17. Tak bodajże było. 8 maluchów. Poprzednim miała 9. Więc tak to u niej wygląda. Jak widzieliście, srokate i czarne. Tutaj je trochę przykryję. Widzę, że karmię, więc bardzo dobrze. Jak się okociła, dwa były tutaj, reszta była tam. Więc przełożyłem te dwa tu i jest wszystko ok.
I co tu więcej mówić? Chyba tyle. To już jej czwarty wykot. Zastanowię się, może jeszcze jeden będzie przed nią i pójdzie do ubicia, a zastąpi ją młoda samiczka. Więc taki króciutki odcinek wyszedł, ale dodam wam jeszcze urywek z działki, w którym pokazuję sposób na kreta, na pozbycie się kreta. Więc ja się teraz z wami żegnam. Trzymajcie się, niech się darzy i obejrzyjcie jeszcze za chwilkę ten urywek z działki, z polowania na kreta. Trzymajcie się, niech się darzy. Cześć, jestem właśnie na działce. Poluję na kreta. Zaraz wam przedstawię, pokażę najlepszy sposób na pozbycie się go. Jak widzicie, tam możecie zauważyć, jest kretówka. Tu i tu. On tu miał mnóstwo kretówek, ale rozgarnąłem mu. Tu jest jego dziura jedna, tam druga. I tym najlepszym sposobem na niego jest motyka. Najlepszy, najszybszy sposób. No może nie najszybszy, bo trzeba na niego poczekać, aż zacznie ryć. Więc powiem trochę o tym. Więc czekamy sobie na takiego kreta w polu, na działce. Obserwujemy dookoła teren. Jak widzicie podnoszącą się ziemię, to znaczy, że kret właśnie zaczął ryć. I skradacie się w to miejsce pomalutku, po cichu, bez gwałtownych ruchów. Kret zawsze przestaje ryć wtedy, ale nie bójcie się, stójcie w tym miejscu dalej, bez ruchu. On w pewnym momencie znowu zacznie ryć i wy wtedy motyką pac i wyciągacie do góry motykę wraz z kretem. Tylko przy tej dziurze musicie zobaczyć, z której strony ziemia jest wypychana, żeby prawidłowo trafić. Więc tak to by wyglądało. Ja właśnie jestem na takim polowaniu, można powiedzieć. Dodam to do jakiegoś odcinka. Jeszcze powiem, według mnie najlepsza właśnie jest ta metoda, motyczka. Sprawdzona już jest przez okres kilku lat. Wykopałem właśnie tak ponad 20 kretów, między innymi z tej działki tu i tam.
Stosowałem różne metody, poprzez ropę wlewaną do dziur, poprzez petardy, poprzez środki specjalne na krety, ale nic się nie sprawdzało. Kret, owszem, z tego miejsca odszedł, ale zaczął kawałek dalej ryć, więc nic się to nie spisało. I jeszcze powiem, kiedy najlepiej wybrać się właśnie z motyką na kreta. Najlepsze pory to wczesny ranek, wtedy kret zaczyna ryć, później popołudniowe godziny, gdzieś tak 15, 14 i na sam wieczór, tak jak ja, jest godzina 18, czekam na niego i zobaczymy, jak zacznie ryć, może uda mi się nagrać i może uda się nagrać, jak go wykopię. Dobra, dodam wam to do jakiegoś odcinka. Ja teraz cichutko siedzę i czekam. Niech się darzy.